Samorządy z roku na rok ponoszą coraz większe koszty związane z utrzymaniem oświaty na ich terenie. W przypadku gminy miasta Tarnów edukacja pochłania prawie połowę całego budżetu miasta, czyli około dwieście sześćdziesiąt milionów z ponad pięciuset, które przewidziano na wydatki. Nie lepiej jest w gminie Tarnów, tam też sporo trzeba dokładać. W ostatnim roku do subwencji oświatowej gmina dorzuciła od siebie siedem milionów złotych. W tym roku jeszcze więcej.
Znaczną część budżetu poszczególnych jednostek oświatowych pochłaniają płace nauczycieli. Mamy bardzo dużo, prawie dziewięćdziesiąt procent nauczycieli dyplomowanych, więc jest to średnia, uśredniona płaca cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem złotych. Są to naprawdę wysokie koszty. Dodatkowo z roku na rok spora liczba nauczycieli korzysta z tak zwanych płatnych urlopów dla poratowania zdrowia, gdzie w miejsce nieobecnego nauczyciela zatrudniamy inną osobę i tak naprawdę płacimy podwójnie za tę samą osobę, jak gdyby. U nas w obecnym, bieżącym roku szkolnym takich urlopów dla poratowania zdrowia jest dużo, uważam. Na te jednostki, które mamy, to jest około dwunastu.
Te i jeszcze inne przywileje wynikają z karty nauczyciela, która obowiązuje w placówkach publicznych. Ale w niepublicznych już nie, stąd taki zapał w samorządach do przekształcania tych placówek właśnie w te niepubliczne. Pytanie więc, czy rękami samorządów rząd chce pozbyć się karty nauczyciela.
Samorządy są chyba najbardziej zainteresowane w tym, żeby w karcie nauczyciela wprowadzić jakieś zmiany. Dlatego chętnie się spotykamy z samorządowcami, bo to oni są praktykami. To samorządy zatrudniają nauczycieli, to samorządy organizują edukację, więc samorządy wiedzą najlepiej, które z tych zapisów są dzisiaj przestarzałe, które należałoby w jakiś sposób przeredagować, zmienić, które są najbardziej dokuczliwe dla budżetu samorządu, bo są takie przepisy, które są, nie, nie są jakimś szczególnym przywilejem nauczycielskim, a za to są szalenie dokuczliwe, jeśli chodzi o budżet.
Co więcej i co dziwniej, samorządy dokładają, rząd wydaje coraz więcej na subwencje, w ostatnich latach blisko dziesięć miliardów więcej, uczniów ubywa, a pieniędzy ciągle mało.
Czy na pewno te pieniądze są dobrze wydawane, dobrze dysponowane? Czy są takie mechanizmy, które należałoby wprowadzić, żeby pieniądze oświatowe były wydawane lepiej, sprawniej, żeby dokładniej się tej złotówce przyglądać? Podnosimy pensje dla nauczycieli, to bardzo ważne, to bardzo dobre, ale jednak problemów do rozwiązania ciągle jest dużo.
Choć główny ciężar tych podwyżek rząd przerzucił na samorządy.
Wydaje się, że, że to już od wielu lat śledzimy taką, tak, taki właśnie spektakl polegający czy wyrażający się właśnie w tym, że te ciężary dotyczące utrzymania szkół są przesuwane wprost na, na, na samorządy. Kolejne regulacje prawne dotyczące liczby godzin, dotyczące Obciążenia dydaktycznego, ale i tego pozadydaktycznego, organizacji dowozów. No, no cała masa tutaj rzeczy pojawia się, które, które spadają właśnie na, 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 na samorządy. Także tutaj w mojej opinii no to jest jak gdyby przeniesienie nie tylko ciężaru utrzymania, ale i odpowiedzialności.
A tej odpowiedzialności samorząd w pełni brać nie chce, dlatego uniepublicznia, a tym samym ogranicza swoje wydatki.
Niewystarczająca subwencja, wzrost zadań, no i karta nauczyciela, bardzo sztywna karta nauczyciela z jednej strony, a z drugiej strony ustawa o systemie, o systemie oświaty, która daje taką możliwość, by organy prowadzące miały możliwość przekształcania, a więc przekazywania do prowadzenia osobie fizycznej lub osobie prawnej tych szkół, których liczba dzieci nie przekracza siedemdziesiąt, bądź inna forma przekształcania, taką jaką również przyjęliśmy, tworzenia szkoły niepubliczne na bazie likwidowanych szkół publicznych.
W gminie Tarnów od pierwszego września czeka to szkołę w Koszycach Małych i w Zawadzie. W Tarnowie szkołę podstawową numer dziewiętnaście. Według nieoficjalnych informacji jeszcze w tym półroczu rząd zajmie się zmianami bądź likwidacją karty nauczyciela. No chyba że dojdzie do wniosku, że bardziej opłacalne jest robić to dalej rękami samorządów. Julita Majewska, Tarwizja.